Oh yeah. O, już się tutaj.
Tak na dzień dobry od razu.
Wow. On się rozpuścił. Widziałeś to?
Tak, bo corrosive damage go ten, go mu zadałem przez tego Bloodwinga. Ta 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 ta. Smaczę tą przez życie. Dobra, e, gdzie jest nasz cel? A, kawałek drogi. Au. Cieć. Ze mną? Dam jest rakietnicą?
No, wiesz, niektórzy mają większe nadzieje niż możliwości.
Oh, come on. Nie kręć się. Ja nie mogę strzelić. Ja nie marnuję amunicji. Od tego jest moja dziewczyna.
Łysze świra.
O. Weapon invoice. Znalazłem. Rzuć okiem na to S M G, który jest w sklepie. Nie wiem, czy ci się spodoba, ale jest na fioletowo i jest item of the day, więc no zakładam, że może.
Co?
Rzuć okiem na S M G, który jest w sklepie w item of the day. Nie wiem, czy ci się spodoba, bo nie pamiętam, jaki, jaki, jakie twoje S M G ma damage, więc...
Compare. Ale nie z tym, tylko z tym, które mam wyekwipowane może.
Money! To jest amunicja rakietnicy, jakbyś potrzebowała.
Niższy damage, niższy accuracy, trochę wyższy fire rate, więcej amunicji w magazynku.
I niższy fire rate? Not worth it. Moim zdaniem not worth it, jeżeli ma niższe dwie, dwa staty.
No.
Znaczy jakbym miał, jakby miał tak dwa albo trzy razy więcej e, amunicji w magazynku, to wtedy okej, dobra, warto rozważyć, ale it's all about proportion.
Ma prawie dwa razy więcej amunicji w magazynku, ale nie ma żadnych dodatkowych efektów, więc meh.
Mhm.
Tak dla mnie not worth it.
Dobra, już to mamy wszystko. Teraz turn in. Gdzie to trzeba turn in? Nąć? Aha, z potem w, u tego Crazy Earla pewnie. Nie, jeszcze gdzie indziej.
O matko.
Dobra, e, stawmy Hair the dog.
U kogo?
Dobra, obrót i lecimy do nowej lokacji. To jest to z... O. To jest tam, to, tamte, tamten shipyard jakby, nie? Ten dok, gdzie wszystko na wodzie jest.
Mhm.
O, może nie wszystko, ale... O, skrzynka z amunicją. I nic specjalnego.
Och wel.
E, tutaj gdzieś chyba można sobie schować...
Kurczę, podoba mi się design tego rewolweru, naprawdę.
Pokaż.
Rewolwery w tej grze wyglądają fajnie.
Zdecydowanie. Ten naprawdę nawet bardzo fajnie. Dobra.
O. Ten gość dawno się nie odzywał.
Mhm.
Pys. Złośliwy typ.
Wow, za niego aż siedemset dostałem expa. O, ten też się rozpuścił, widzisz?
E. Bo strzeliłam w beczkę.
I to dostałeś za tego gościa.
sześćset, sześćset z czymś.
E, weź podnieś ten, podnieś health vial, tutaj leży przede mną.
Chyba sześćset siedemdziesiąt jakoś tak.
No spoko, to teraz ten, ty, ty zabij następnego i zobaczymy, ile ja dostanę wtedy expa. Widzę, że poszłaś zrobić pranie.
Pralki. Tak. Biorę amunicję. Ubrudziła się.
Jakbym rzucił tekst, który wpadł mi do głowy, ale bym dostał w mordę, ojej. A! To jest gościu z potrójną rakietnicą. Może ci się przydać, kiedy go zabijemy.
O ile z niego wypadnie.
Wypadnie, wypadnie. Jak specjalną broń, specjalnej broni używają, to z nich wypada. No kurde mol. Spadaj pan. No. Nie przeładowuj, kiedy do ciebie strzelam, idioto. Dobierz tego wielkoluda?
Staram się go ubić. tysiąc pięćset coś.
tysiąc czterysta siedemdziesiąt. Ale ten, ale to... Nie było to, na czym sprawdzamy, no bo nie mamy porównania. Oj, uważaj, on wybuchnie!
Co?
Powiedziałem, uważaj, on wybuchnie.
Ja nie rozróżniam, kiedy oni wybuchają, kiedy nie.
Podnoszą łapkę w górę i, i do ciebie biegną.
On nie biegł, on stał.
No bo zaczęło się przed tobą. To jest ta rakietnica. O, w mordę, fajna. Weź sobie przyjrzyj się jej.
Kurde. Przepieprzona amunicja mi zasłania.
A, dobra, stacja pojazdu przed nami.
I sklep.
Czekaj, czekaj, coś jest nie tak.
Eee, masz ten, masz mod dla Siren plus czterdzieści procent damage'u tych e, S M G. I plus dwa Girl Power Skill.
O, i teraz zaczęła mi się amunicja regenerować, a wcześniej coś się zacięło i się nie regenerowała amunicja.
That's not good.
Quink, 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 quink.
Tepnij się do tego, do na stanowisko któreś. O, ale se daleko pojechałem w mordę mi. U, dobra.
Bywa.
Ja zatem mogę po prostu rozjeżdżać Spideranty. Ktoś jeszcze? Guess not.
Nie widzę chętnych.
O, słyszę chętnych. Rozjechałem coś większego niż nasz pojazd.
Wow, jeden X P za zabicie Spideranta, no po prostu. Ej, ty, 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 Z.
Wysiadamy, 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 wysiadamy. I tak musimy wyjść stąd, żeby pójść dalej.
Ta. Na pięć metrów nie jesteś w stanie odjechać pojazdem, żeby go nie rozwalić.
No, jak rozjeżdżasz te, tego typu rzeczy, to nie zostaje ci wiele H P w pojeździe. Weź sobie tutaj fiolkę, bo wypadło właśnie z Spideranta, jak dasz radę. Kiedy nie będziesz taka zajęta. Aaaa! Ech. Się ruszę bydlak za bardzo. Ja na ślepo do niego strzelam zupełnie, bo... Znaczy tam pryskać tym.
Wow. No i spokój.
Eee, health pack tutaj.
To jest... Health Vial.
No, whatever. Ogólnie lubię rozjeżdżać przeciwników, bo wtedy zdychają na, natychmiast, a nieważne, czy ty ich zabijesz rakietnicą, czy ja ich rozjadę, i tak jest tyle samo expa, to jest trochę jednak szybsze. O.
E, tak, tylko że jak ja ich zabijam z rakietnicy, to w tym momencie oni nie niszczą nam pojazdu.
I tak byśmy musieli go tutaj zostawić, więc nie ma wielkiej różnicy.
tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt za Badassa.
Czy dostałeś, dostałeś za niego więcej, jak ja go zabiłem headem, niż jakbyś go sam osobiście zabiła?
Co?
Dostałeś wobec tego więcej za niego, niż jakbyś sama go zabiła, kiedy ja go zabiłem headshotem. Bo ja go headem zabiłem.
Przecież ja go zabiłam.
Nie, ja go zabiłem. Ja dostałem tysiąc sześćset... Yy, ile? tysiąc sześćset coś.
Dziwne, wydawało mi się, że ja go zabiłam, bo stałam koło niego i celowałam mu prosto w głowę i zarobił criticale.
E, jak ja walnę criticalem, to ja mu zabieram jedną trzecią H P ponad.
No tak, ale ja stałam koło niego i strzelałam mu w łeb criticale, jak miał resztkę życia.
No. I Mordecai podsumował chyba another trophy for my wall. Nic specjalnego. To tak, tak, do tego stopnia nic specjalnego, że nawet nie podnoszę.
Tak, ale S M G podniosłeś. Miało pięćdziesiąt dziewięć obrażeń, tyle zdążyłam przeczytać.
E, to jest amunicja S M G, wyrzucę ci zaraz S M G. A to jest... tak. Już ci wyrzucam.
Hmm.
Przecież ja to i rzucę okiem z amunicją.
Jest raczej słabowite w porównaniu do mojego obecnego S M G. Moje obecne S M G ma jedną wadę.
Amunicja S M G tutaj leży.
Mianowicie ma problem z celnością. W sensie nie ma celownika, jest tylko to coś na górze.
Mhm.
Nie wygląda to najlepiej, nie jest to najcelniejsze, ale poza tym sprawuje się bardzo ładnie. Fajnie by było, gdyby miało damage, y, od tych żywiołów.
No, często aż tak dużo nie ma. No cóż.
Będziemy się bawić w piratów.
Zacznijmy od strzelenia temu gościowi heada. Bingo.
Nie, zaczniemy to tak naprawdę od obrabiania skrzynek.
Też można. O, niebieskie S D U.
O, od dłuższego czasu mamy niebieskie S D U.
Tak. A, faktycznie. Wydawało mi się, że... Eee, przerwij zakupy, przerwij zakupy!
Zabij tego gościa.
Przeładowywałem. Ale wypadła z niego butelka wody. What the hell? A, wydawało mi się.
Przedziwne, przedziwne.
Bruiser mi się za budynek. Stałem z tyłem. Hmm.
Wow. Och wel.
Trafiłem go granatem, ale nie wlazł do mnie.
Pu, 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 skrzyneczka. Hmm.
Bottle of booze, hair of the dog.
To może być ładne.
The label reads Dixie Wrecked Brand Moonshine. Dobra, to jednak to nie, nie jest nazwa wódki. Myliłem się.
Czyli to jest nazwa czego?
Questa. And that's about it.
Mhm.
Psycho! Jestem za tobą.
Wiem, że jest Psycho, tylko że zniknął mi z oczu. Ty go zabiłeś, czy ja go zabiłam?
Ty. Chyba.
Jeżeli ja, to mam sześćset dwadzieścia siedem tych X P.
E, nie patrzyłem dokładnie, ile miałem niestety. Shut up.
Wow. Na głowę spadł mi przedmiot questowy.
Hm.
Słodko. Co to za dźwięk?
Co?
Z wystrzału z twojej snajperki. Taki jakiś dziwny był.
Nie, to ja... Takie bdzium, tak?
No.
To nie były strzał snajperki, to była teleportacja granatu. O, patrz.
Charge! Może się bada z bruiser... Nie, przepraszam, zwykły bruiser. Może się przestraszy, jak zobaczy mnie szarżującą na niego.
Czy mam ci powiedzieć jak... A nie, co wiesz, to jak skoro strzelałaś do niego, to faktycznie mógł się przestraszyć, ale... Wiem, jakbym ja zareagował w momencie, gdyby Siren, Siren biegał w moim kierunku. Pierwsza akcja?
Wow, ale dźwięk tej butelki.
E, tutaj możesz podejść, to masz amunicję S M G. Tylko jedną, ale, ale jest. Pierwsza reakcja. O, no jest chick. Druga akcja. Why is, why is she holding S M G? Trzecia akcja. Oh shit, she's firing. Byłyby trzy fa...
Gdzie ta amunicja?
No z tyłu bardziej, chodź. Byłyby trzy fazy. E, zaciekawienie, zdziwienie, panika. Tutaj.
Thank you.
Podejrzewam, że w przypadku Bruisera panika nastąpiła dopiero wtedy, kiedy okazuje się, że jej broń jest lepsza niż jego broń. Won't you agree?
Generalnie rzecz biorąc, to sądzę, że on jest za głupi na to, żeby kiedykolwiek spanikować.
A dobra, tutaj są te śmieszne rzeczy, które będziemy później podnosić. A jeszcze nie możemy. Bo nie mam jeszcze na to questa. O, przypomniało mi się tutaj właśnie chyba to łowienie ryb jest, nie? Że wysadza, wa-, walisz w ten w wodę ładunkiem wybuchowym.
Tak.
O, <laughs> kurwa.
Jest.
Hilarious.
Epickie łowienie ryb.
Tak. Znaczy nie epickie, redneckowe.
Bardzo.
W sumie wywalę tego S M G, którego mam, bo i tak go nie używam. Używam chętniej tego repeatera.
Bum, bum.
Śmieszny jest ten dźwięk podnoszenia butelki faktycznie. Nie, nie...
Battle of Booze.
Wcześniej się nie skupiłem na tym, żeby usłyszeć, jaki jest to dźwięk. Tutaj w prawo są jakieś ma maszyny do... Washing machinesy, no. Pralki.
No. Ciekawe, czy znowu będą prali granaty.
Nie, tym razem prają ra <laughs> piorą rakiety.
Bum. Wow.
Amunicję do rakietnicy jeszcze lepiej. Wiesz, gra...
Dobra, który jest chętny na to, żeby oberwać?
Ale nie, słuchaj, granat jeszcze okej, bo póki go nie odbezpieczysz, to jest wszystko git, ale rakietę...
No, wiesz. Niektórzy piorą brudne pieniądze, inni będą prali brudne rakiety.
Ale brudny pieniądz nie wybuchnął ci w twarz! W dalszym ciągu jest invalid!
E, czy mi się wydaje, czy my mówimy o bandzie debili, która jest tak głupia, że biegnie na nas z toporkami?
Przeoczyłem ten fakt, wiesz? Na chwileczkę. Czy ktoś zastrzela rakiet rakietami?
Nie jestem tego pewna. Kurde, dźwięk tej butelki, podnoszenia tej butelki jest tak zabójczy.
Właśnie zauważyłem, znaczy no wcześniej to zauważyłem, ale teraz potwierdziło się moje przypuszczenie, że jeżeli używam repeatera albo snajperki, to ten, to yy, przechodzi przez ich yy, te pancerze, a jeżeli jakiejś innej broni, to nie za bardzo. Czekaj, spróbuję z S M G. Bo na nim nie mam tego.
No, generalnie rzecz biorąc, do każdej klasy postaci są przypisane konkretne y, y, rodzaje broni.
Tak, tak, tak.
Do mojej postaci przypisana jest broń S M G. Na przykład.
Czy wiesz, nie musisz iść za konwencją tak naprawdę, ale akurat w tym wypadku z tego co widzę konwencja jak najbardziej... O kurde, nie mam amunicji do tego repeatera. Ups.
Zdejmij tego midgeta.
Już. A, akurat mam. Akurat wziąłem S M G do łapy. No dobra, no.
Ech.
Wezmę sobie teraz karabin dla odmiany. O.
Dźwięk jest zabójczy, naprawdę, tak mnie bawi. Tu masz amunicję do repeatera, jakbyś był zainteresowany.
Ej. <laughs> Całą tą amunicję wsior wsiorbałem. E, to jest amunicja S M G, chodź sobie ją weź.
No. <laughs> Kurczę, to, to, to naprawdę ten dźwięk jest zabójczy, po prostu zabójczy. Tutaj nie ma amunicji do S M G.
Nie bierzesz? Jest. Patrz na nią.
O, jedna. Wow.
Mi się cała reszta przyda.
Zasłonięta przez wszystkie pozostałe.
You will not get this ammunition. O, to jest ten, skrzynka z bronią.
No.
Let's take a look. Uh, shotgun.
Crap. Crap.
Może za shotgun wezmę bez tego.
Crap. Crap.
Można sprzedać, bo to jest cztery tysiące sprzedawalne. Daj mi ten artefakt, dam ci w zamian to tą, ten gnat. Jeszcze jeden później za dwa tysiące.
To?
Ten artefakt mi zarzuć dlatego, dla, dla Berserkera. Bo go sprzeda-, że go sprzedałeś już.
Już dawno.
Psz.
Ja już od tego czasu byłam ze trzy razy w sklepie.
Mówiłem, że go chcę, cholera.
Nie słyszałam tego, nie mówiłeś mi tego. Ten albo powiedziałeś to za cicho, albo w momencie, kiedy strzelałam.
Na początku, od razu jak tylko go podniosłaś. Jak tylko go podniosłaś. Powiedziałem, że mi się przyda. Bo też mam założonego zerka.
Powiedziałeś, że używasz innego.
Nie, powiedziałem, że mi się przyda dla mojego zerka. Nie mówiłem niczego innego. Oh well.
Ja słyszałam stwierdzenie, że używasz na Huntera, czy coś w ten deseń.
Nie, to później gadałem o tym, o class modzie. I bo szukałem czy... Arise!
Wow, nie widzę tego kolesia. O, gdzie ten health? Tu jest health.
No, what the hell? Ty, ja mu ledwo obrażeń zadaję.
Wow! G G N Static Sniper, sto trzydzieści dwa damage'u, wypchajcie się.
Crap. Ale za dwa tysiące zejdzie. Ale przegapiliśmy wódę.
Ja podnoszę wszystko jak leci. <laughs> Jeśli chodzi o tę wódę. Mnie bawi ten dźwięk.
Coś cały czas we mnie, we mnie strzela.
Mimo że mamy już wszystkie zebrane butelki.
Faktycznie. Może musieliśmy je dropnąć ten. Zebrać te wszystkie, jak przyszliśmy do przodu. O. Yep, you are going to die here. A tu jest jeszcze jeden cieć.
Pong! Pong!
Eee, co to jest? Co za plecami mi eksplodowało?
Nie.
No, never mind. Nie zabiło mnie, nie będę roztrząsał.
Pong! Jej, ten dźwięk mnie tak bawi.
A, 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 a.
O, skrzyneczka zamo. Repeater, repeater.
Jak są tam te amunicje do repeatera, to jestem za.
Shotgun. No to tam z tyłu za budyneczkiem.
Tu masz butelki do podniesienia, jak chcesz.
Tam ło. Pong, pong.
Leży ich wszędzie pełno.
Pong. Pong. Wiecie, ten, ten dźwięk jest śmieszny, no.